Miały być walentynki z Assassin's Creed Shadow, ale Ubisoft po raz kolejny zresztą zdecydował się na przełożenie premiery swojego murowanego hitu.
I co, panie prezesie, taka niespodzianka.
I saga związana z Assassin's Creed Shadow ciągnie się już przez kilka dobrych, a może nawet kilkanaście dobrych miesięcy i gra miała mieć pierwotnie swoją premierę w listopadzie minionego roku, ale studio wtedy wspaniałomyślnie dało znać, że hej, wsłuchamy się w społeczność japońską, wsłuchamy się w społeczność graczy i popracujemy kilka miesięcy więcej nad całą grą, tak że w lutym tego roku, kiedy już się ukaże, albo miała się ukazać, no to to będzie produkt absolutnie z górnej półki.
Oh, what a load of crap!
I to wszystko, jak już się dobrze domyślacie, to jest oczywiście jedna wielka bzdura, bo przełożenie gry z listopada na luty, a zaraz dojdziemy do tego, że jeszcze później, że jeszcze dalej ta data premiery będzie, no było spowodowane tym, że ogólnie już sama zapowiedź Assassin's Creed Shadow spotkała się z bardzo złym przyjęciem. Jeszcze zanim wszystko się zaczęło, już była krytyka, głównie ze strony właśnie tej japońskiej społeczności, w kierunku której ta gra miała być ukłonem. Wytykano tam błędy logiczne, błędy historyczne, ba, powstała nawet specjalna petycja właśnie w Japonii przeciwko Assassin's Creed Shadow, przeciwko temu projektowi Ubisoftu. Co więcej, samo studio posiłkowało się wielkimi specjalistami, wielkimi znawcami tematu, jak na przykład Thomas Locke, który napisał książkę Afrykański Samuraj, prawdziwa historia Yasuke, i on został oskarżony o fabrykowanie faktów, które miały potwierdzić te wszystkie jego tezy zawarte w książce, a następnie dokonywał dość szemranych ruchów w Wikipedii. I to wszystko oczywiście wypunktowali japońscy historycy, no a sam pan ekspert bardzo szybko nabrał wody w usta i nie chcąc za bardzo odpowiadać na pytania i się tłumaczyć, po prostu zawiesił swoje facebookowe konto.
Co za przypadek.
No i wszystko to już na samym początku wzmogło czujność i wzmogło nieufność graczy, którzy w ostatnich latach są bardzo wyczuleni na takie rzeczy. Ja sam jestem wyczulony na tego typu już tematy i sprawdzam, kim są ludzie w studio, z kim współpracują, co tam ciekawego chcą włożyć do tej gry, jakie mają przesłanie, a może chcą po prostu zrobić dobrą grę. No to druga opcja jest zawsze najlepsza. Jakaż to niespodzianka, że ludzie zaczęli dochodzić do tego, że kurde, no tu Ubisoft obiecuje wierność historii japońskiej, wierność tej kulturze lokalnej, A z drugiej strony przedstawia w całej grze architekturę rodem z Chin, co zostało wytknięte, albo wprowadza czarnoskórego samuraja Yasuke. I naprawdę potem można było wciskać nawet takie kity jak ten. Opóźnienie było spowodowane komplikacjami napotkanymi przez zespół deweloperski, który spróbował przestrzegać ścisłego harmonogramu rozwoju i zająć się kulturowymi i historycznymi obawami japońskiej społeczności. No tak, tylko że na to już nikt się nie dał nabrać. Bo umówmy się, przeniesienie tej premiery z listopada właśnie na luty było spowodowane zupełnie innymi pobudkami, zupełnie innymi powodami. Pierwszym z nich, takim jednym naczelnym, było m.in. to, że kilka miesięcy wcześniej bardzo słabo sprzedał się Star Wars Outlaws, a więc inna gra od Ubisoftu, która miała fatalną sprzedaż i którą kilka tygodni po premierze właściwie już mało kto grał, mało kogo to obchodziło i próżno było szukać tego tytułu na tych listach, wiecie, top charts w poszczególnych platformach. No tak była kiepska, a mówimy tutaj o grze ze świata Gwiezdnych Wojen, a więc czymś, co powinno być pewnym samograjem i co już z urzędu powinno mieć pewien określony pułap ludzi, pewną rzeszę ludzi, którzy na bank w to zagrają. No ale skoro oni już przed premierą słyszeli, ile ta gra ma problemów, jak źle wygląda, jak jest niedopracowana i jak ma kiepską fabułę, no to po prostu po ten tytuł nie sięgnęli. No a jeśli dodać do tego wszystkiego doniesienia o tym, jak fatalne wyniki i jak duże straty przyniosła studiu gra 4 razy A, więc Skull and Bones, jak spadały akcje Ubisoftu, jak pojawiały się doniesienia o tym, że firma może zostać przejęta, ba, że nawet wisi nad nią widmo bankructwa, no to nic dziwnego, że gdyby jeszcze w tamtym roku, w listopadzie, dołożyć do tego właśnie Assassin's Creed Shadow, który ma bardzo złą prasę i jeszcze by się okazało, że jest jakiś tam kompletnie niedopracowany pod względem technicznym, no to by była już katastrofa dla Ubisoftu. No i wymyślono sobie w końcu tą datę z listopada na luty. Miało być 14 lutego premiera, więc z walentynki, ale Ubisoft już postanowił przełożyć tę premierę o kilka dodatkowych tygodni, tak się tłumacząc. Od listopada z radością dzielimy się postępami naszych prac, a ogromna ekscytacja rzeszy fanów prawdziwie nas zainspirowała. Każdy tydzień przynosi cenne informacje zwrotne od naszej społeczności, chociaż poczyniliśmy już znaczne postępy, uważamy, że potrzebujemy kilku dodatkowych tygodni, aby wdrożyć wasz feedback i zapewnić jeszcze ambitniejsze i bardziej wciągające doświadczenie już od pierwszych dni premiery. I pewnie wiadomo, że w Ubisoftie nikt tego oficjalnie nie przyzna, ale to jest też taki czas, kiedy wychodzą gry typu Civka 7, Monster Hunter, Avowed, czy przede wszystkim, i to jest jedna z najbardziej wyczekiwanych oczywiście premier roku, Kingdom Come Deliverance 2. I umówmy się, Heniek Yosuke to zjada na śniadanie i nawet nie będzie popijał. No i w takim przypadku nie może dziwić, że Ubisoft trochę uciekł do przodu, ale z drugiej strony to minimalizowanie strat teraz przecież dobrze wiedzieli, jakie gry wychodzą i dobrze wiedzieli, że nie mają podejścia na przykład do takiego Kingdom Come Deliverance, tej drugiej części. Więc no teraz robienie takich nerwowych ruchów, oczywiście to można tłumaczyć, że słuchajcie, no jeszcze tam trochę musimy popracować, żeby tak dopieścić tą grę na 120%, żeby to wasze doświadczenie było niezapomniane, ale umówmy się, no wszyscy doskonale wiedzą, o co tu idzie gra. I tak się tylko zastanawiam, czy oni faktycznie wierzą w to wszystko, co mówią. Czy oni faktycznie są przekonani, że jak tam dorzucą kilka poprawek, podrasują trochę, zoptymalizują tą grę, to ona na premierę w tym marcu, 20 marca, będzie jakimś hitem sprzedażowym, że nagle ludzie ją pokochają. No bo ja mam jednak spore wątpliwości. Wiecie, pierwsze wrażenie można zrobić tylko raz. I jasne, pewnie niektórzy z Was teraz przypomną tutaj przypadek Cyberpunka, który też miał zły start na premierę, ale umówmy się, tam jednak przed premierą hype był przeogromny, wszyscy czekali na tą grę, a później się okazało, że na przykład na PS4 ta optymalizacja gry była fatalna. Redzi za to dostali po tyłku, słusznie, i była to, mam nadzieję, dla nich jakaś poważna lekcja. Potem Cyberpunk został oczywiście naprawiony, dopieszczony, no i gdzieś tam wyszedł na poziom jednej z naprawdę lepszych gier w ostatnich kilkunastu latach. No ale to nie o Cyberpunku tu mamy gadać, tylko o najnowszym Asasynie. I tak jak mówię, moim zdaniem już tutaj decyzja graczy, społeczności graczy zapadła. Jest skrajnie negatywne zdanie wobec tej gry, jest skrajnie negatywna atmosfera wokół tej gry i to nie jest tak, że teraz nagle jak gra wyjdzie, to wszyscy o tym zapomną. Pewne mleko się już rozlało. I jasne, tam mogą pojawiać się jakieś dobre recenzje, jeśli chodzi o Asasyna. Iluś tam ludziom może się podobać, ale jeśli chodzi o całość, to moim zdaniem wyrok już zapadł. To jest trochę taki case ostatniego Dragon Age'a, który stał się bardzo szybko memem. Memem na to, jak dziwne dialogi tam się prowadzi w tej grze, jak kobieta robi pompki, bo pomyliła czyjeś zaimki, jak jeden z bohaterów siada sobie randomowo przy stole i tutaj świat się wali z tysiące zagrożeń, a tu pyk, nie wiadomo, czy jestem kobietą, czy mężczyzną.
So I'm non-binary.
What does that mean?
It means I don't feel like a man or a woman.
I ta gra nawet nie dostała pola, żeby się rozwinąć, nie mogła złapać wiatru w żagle, bo została memem jeszcze przed premierą. Tuż po premierze gracze się tylko w tym przekonaniu umocnili i tak naprawdę bardzo szybko zdechła. I ja jestem bardzo głęboko przekonany, że Assassin's Creed, ten najnowszy Shadows, on podzieli dokładnie los Dragon Age'a. W sensie ludzie odpalą, zagrają, zobaczą, że to faktycznie jest tak złe, jak zapowiadano, jak wynikało z zapowiedzi i to będzie szybki upadek. Taki meteoryt, który każdy będzie chciał zobaczyć, ale na drugi dzień już nie będzie o nim pamiętał. O, a jeśli jesteśmy już przy premierze gry, to ta data 20 marca to też jest naprawdę świetny marketingowo taki sznyt, który tutaj dodano i tylko pokazuje, jaki tam jest burdel w ogóle w Ubisoftie i wokół całej tej gry. Bo tak się składa, że 20 marca to jest jedna z takich bardziej tragiczniejszych dat, jeśli chodzi o tą współczesną historię Japonii, no bo to właśnie wtedy, w 95 roku, dokonano tego zamachu w tokijskim metrze, tam użyto sarinu, 12 osób zginęło, ponad 5000 osób zostało rannych, do tej pory jeszcze wiele osób się zmaga właśnie z powikłaniami po tym, co tam się stało w tym metrze. I tak sobie myślę, że adresując grę właśnie, która ma być tym hołdem dla Japonii, dla tej kultury, dla tej społeczności, właśnie na taki dzień, to nie jest to zbyt dobra decyzja i ta osoba, która się pod tym podpisała i która na to wpadła, to powinna wylecieć z pracy razem z tą osobą, która stwierdziła, że czarnoskóry samuraj w tej grze jako główny bohater, to jest idealne rozwiązanie. I pewnie wielu Japończyków może nawet o tej rocznicy nie pamięta. Może dla nich to nie ma różnicy większej. Ale fakt faktem jest, że ta data została wybrana i została bardzo szybko skojarzona i już się o tym mówi w kontekście gry. I to już nie robi wokół tego projektu jakby dobrej prasy, no bo można było to na 19 albo na 21 dać. Ale nie, jest 20, bo ktoś nie sprawdził, nie zadał sobie trudu. No i teraz właśnie na portalach, na YouTubie można o tym przeczytać, można o tym usłyszeć, my o tym mówimy i właśnie ta data będzie się z tym kojarzyła. O, robią sobie premierę gry o Japonii właśnie wtedy, kiedy jest ta rocznica. No ciekawe, naprawdę bardzo ciekawe.
To jest jakaś prowokacja.
Także jak ktoś myślał, że ta gra, która już jest katastrofą, nie może być jeszcze większą katastrofą, to moim zdaniem w marcu się okaże, że ktoś tam w Ubisoftie powiedział: ej, potrzymajcie nam piwo, zobaczcie, co jeszcze możemy zrobić, a może jeszcze jakieś kwiatki wyjdą, nie wiem, ale W kontekście tego projektu i tego studia i tego, co tam się dzieje, absolutnie nie byłbym zaskoczony. No i w tym materiale to już wszystko. Dajcie znać w komentarzach, co wy w ogóle o tym myślicie, jak zapatrujecie się na tę katastrofę. Czy będziecie grać, czy będziecie raczej wyśmiewać? W sensie, czy jest jeszcze coś takiego, co będzie mogło zmienić wasze zdanie o tej grze? Jestem bardzo ciekawy, komentarze są do waszej dyspozycji. A teraz chciałem was jeszcze zaprosić do subskrybowania, do dania dzwoneczka, do wpadania na wszystkie nasze kanały. A jeśli ktoś będzie chciał, to mamy taką opcję, że można nam postawić kawkę. Linki wszystkie są oczywiście w opisie. A teraz żegnam się i do zobaczenia w kolejnych materiałach.